Siema, pokażę wam dzisiaj, jak zaorać pole w Minecrafcie. Krok pierwszy, znajdź motykę. Oczywiście najlepsza będzie drewniana. Krok drugi, znajdź dirta. Najlepszy taki bez trawy. Krok trzeci, weź motykę i naciśnij prawym przyciskiem myszki na dirta. Krok czwarty, masz już dirta do sadzenia. Teraz weź nasiona i zasiej je. Poczekaj, aż coś urośnie. Pamiętaj, by nie skakać po dircie. Coś ty zrobił, czemu skaczesz po dircie?
No sorry, przypadek.
Nie no, co on zrobił? I teraz wyrosła trawa. Pamiętajcie, by nie skakać po dircie. Napiszcie w komentarzach, czy poradnik wam się przydał, bo mi bardzo.